Zaczynamy nowy dzień i zaczynamy nowego vloga. Zrobiło się ciepło, zaczyna się lato. Idziemy sobie z Olą na śniadanko do Krafta. Pewnie coś dobrego zjeść. My ciężko pracujemy, co nie? <laughs> Ciężka, my ciężka praca. I gdzie ty idziesz?
Ciężar panu.
Właśnie ja widziałem to. Dobra.
Zgubiliśmy się jak zwykle.
Nie, wykup przez... Tam, Ola. Tam. I mówię, zobaczymy, co mają w ofercie śniadaniowej i będę was update'ował, bo nie mogę patrzeć pod słońce. Jeżeli będziecie kiedykolwiek przejazdem i nie będziecie wiedzieli, gdzie zjeść coś dobrego, to z całego serducha Kraft wymiata naprawdę. Powie mi pani, co jest w tym yy, śniadaniu kraftowym?
Wiosennym.
Wiosennym.
No.
To jest takie na zimno, tam jest e, twarożek ze szczypiorkiem, rzodkiewką, e, plasterek ogórka, pieczywo, troszeczkę sałatki, jajko, szynka.
A co jest, co można wege?
Jajka po turecku z jogurtem.
No.
E, to są jajka po...
Nie, ja wiem, wiem, oczywiście wiem, co to jajka po turecku.
Tak. I no tam nie ma żadnych dodatków, jest sałatka jeszcze zielona.
To ja bym to poprosił. To ja to poproszę.
Super.
A ty, Olu?
Dzisiaj bardzo dużo ludzi od wczoraj zamawia, powiem szczerze, i wszyscy sobie chwalą.
Tak? Tak?
Mhm.
Nie, ja jajka po turecku jadłem już dużo razy, bo ja lubię. No, wegańskich opcji w Radomiu jest bardzo mało, powiem pani szczerze.
Ja też. <laughs> Mało.
Ba- tak, tak.
Mamy kucharza troszkę mięsnego, ale on zmienił kartę, ale właśnie mówiliśmy, żeby więcej wprowadził dla ludzi wege.
Tak, no ja ostatnio jak byłem właśnie sobie wieczorkiem na jedzeniu, to jedynie margaritka mi została. No przykre, ale...
Tak. A już nie mamy nawet e, pizzy.
Je...
Ale mamy teraz rzeczy z pieca, takie włoskie. I na przykład jest e, wersja wege, mamy gnocchi sorrentino, czyli tylko z pomidorowym sosem, więc fajnie.
No. Super, klasyka, prosta rzecz, a, a przepyszna.
Tak. I my wszystkie te makarony posypujemy startym parmezanem, jak dajemy, już na świeżo.
Tym parmezanem prawdziwym. Super, super, super. Ja widziałem właśnie coś o tym.
No, więc taka alternatywa, bo już ta pizza jest wszędzie, a ten piec chcemy wykorzystać.
Tak. Tak.
Naprawdę są fajne te makarony.
Więc mówię, super, super, ale trzeba pomyśleć trochę o bardziej wegetariańskich rzeczach,
Tak, tak.
E, a w angielskie co wchodzi?
bo tutaj wygrywem jest to, że jest przepiękny, przepiękny ogródek. Mm, wieczorami tu jest zawsze pełno, pełno ludzi. Tylko tyle, że, no mówię, mnie teraz bardzo ograniczają te wszystkie e, wegańskie dania. No ale cóż, miejmy nadzieję, że Radom trochę się rozwinie pod tym względem w najbliższym czasie. <laughs> Jest i wyczekiwana wasza gwiazda. A po co tak pokazujesz te lawendowe pazurki? Pistachio.
Lawenda!
Lawenda to fioletowe, nie.
<laughs> Dalton!
Nieważne. Idziemy na, na zakup.
Ups.
Lucyna dzisiaj w ogóle założyła taką króciutką spódniczkę i ona mówi, wzięłam sobie coś długiego na jutro, bo ma być zimno. A ja mówię, nie jest wielkim osiągnięciem założyć coś dłuższego. Ale mówię, Lucynka, co my dzisiaj będziemy robić? Wiralową sałatkę, z czym to jest?
Tak, z TikToka.
I jest to, to,
Z wędzonym łososiem i z ogórkiem.
i z awokado.
I z serkiem. Tak, awokado.
Więc mówię, będę was update'ował.
Cebula.
Pogoda jest śliczna. Ja wyczekiwałem w ciemności.
Kurde, drugi but.
<laughs> Jest. Morda mi się cieszy, że Lucynka przyjechała. Jutro też pewne sprawy mamy do załatwienia rano. Później ja jadę do Kielc, ale to was zupdate'uję po południu. Po co, dlaczego, z kim i w ogóle. My zawsze rodzinny...
No to poczekaj, sezam.
Sezam!
Sezam.
Co sezam? Myślisz, że tu znajdziemy sezam?
Raczej tak.
Moja przyjaciółka od imprez. <laughs> My, my już sta-, my stare larwy. Kiedy my byliśmy na imprezie, Lucyna?
I ty to chodzisz, ja to koniecznie. Poczekaj, to, to.
Ale my nie znajdziemy sezamu.
Sezam. Na pewno jest sezam w Lidlu. Na bank.
Nie wiem, czy jestem na tyle odważny, żeby wszystko update'ować, co tu się dzieje.
A jak... Nie mam takich rzeczy, proszę cię.
Czego?
Bo jak ostatnio pamiętam.
Robimy live'a? Robimy live'a?
No i...
Na TikToku, jak gotujemy.
Tak.
Możemy zrobić.
A masz jeszcze jedną tą deskę?
Jest taka mała.
Cebulę trzeba pokroić.
Dziękuję, że mi to mówisz. Ty mnie zaprosiłaś na sałatkę. <laughs> Jezu. Nie mogę z nią. Powiem wam szczerze, bo Lucyna przyjdzie, ja zawsze morda mi się śmieje. Morda mi się śmieje niemiłosiernie.
I ktoś pisał, że...
A pokaż, jak Kylie Jenner, ta. <laughs> Jak ona to robiła? Wiesz, to Jennerka jak kroiła.
Ej, poczekaj, właśnie, to było... Ej, jak to było?
Jak ona odwrotnie jakoś tak, tak trzy, coś tam.
Tak? Nie.
Nie, ona, ta, o tak, tak to, tak to, tak.
Tak? To było tak? A nie tak?
Nie wiem, ona, o, tak ona coś tak.
Nie. Tak? Nie, to nie tak na pewno. Na pewno. Nie, nie wiem, dobra.
Nie, jest Jennerka. Jennerka. Zobaczcie, to będą naprawdę dobre rzeczy. Pewnie każdy jak skojarzy tak naprawdę tą sałatkę yy, yy, wiralową z łososia wędzonego, z ogórka, to jest serek śmietankowy.
No tak.
Tylko nie mogliśmy jedynie znaleźć sezamu.
Co?
No ale no nie przeskoczymy tego tak naprawdę. No bo ciężko jest gdzieś znaleźć. To musi być taki ten dzień taki, wiesz, tydzień azjatycki, żeby to znaleźć.
Tydzień azjatycki.
No i została ostatnia część. W ogóle pokażę wam, jak to wygląda. Sporo tego łososia. No i musimy go teraz tyrtolić.
Zatkaj to dobrze.
<laughs> Trochę chlapie.
Łukasz, jakie ma zgrabne nóżki, proszę bardzo, zobaczcie.
Już wytyrtolone?
Nie, musisz jeszcze trzepać.
Dobra. A mi cały ryj chodzi.
Za bardzo nie macie co chodzić.
That's all. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Wow, ale jaki to ładny kolor nabrało, powiem ci, ci szczerze. I uważam, Lucynko, że to jeszcze lepsze jest, jak trochę przejdzie tymi smakami.
No na pewno. No tak.
To, to są pyszne pyszności, ale jak ta sałatka by poleżała, ja na pewno chciałbym to na urodziny zrobić. Bo to może być dobre.
To jest dobre.
Czego szukasz?
Talerzyka, tylko masz jeden mały?
Tu są wszystkie. Czekamy na Lucynkę i będzie próba testu.
Próba testu.
Ach, czekam na ciebie. Po co ty idziesz jeszcze? Ale ty to już próbowałaś, więc dla...
Próbowałam, tak, bo już robiłam.
Więc ja muszę sobie... Chciałbym tylko, żeby te wszystkie składniki mieć, wiesz na czym? W jednym kęsie chciałbym mieć wszystkie części tego...
Tej sałatki, pomogę ci.
No. Mm.
No i co myślisz?
Czuć, że to ty przy- przyprawiałaś. <laughs> Bo jak w szpitalu.
Chcesz soli?
Mm. Powiem wam, mega, mega smak. My sobie oglądamy The fifty. Ja oglądałem zagraniczną wersję. Ta nasza polska to taki basic. Ale dobre jest to, Lucynko, naprawdę. Robi robotę.
Bywam.
No. Trip dla zdrowotności skończył się pobytem w Biedronce. Naszła nas wewnętrzna ochota na loda. Kupiliśmy sobie jakieś kaktusy z jakimś pajacem. Bo my lubimy wodne najbardziej. Chociaż te, Lucynka, co ostatnio w tym Lidlu, czy gdzie ty to kupiłaś, w Auchanie, kupiłaś w Oszołomie, były najlepsze.
Przełomie.
Idziemy sobie po prowiant do domu i doszliśmy do wniosku, że zrobimy sobie godzinny spacer po Radomiu.
Po Radomiu.
My...
Radom to piękne miasto.
Tak.
Gdyby nie Warszawa, to Radom byłby stolicą Polski.
Był kiedyś miastem stołecznym. Ciekawostki. Ciekawostki z historii.
Radom, Radom kiedyś był nad Wisłą.
Nie. <laughs> Nie, to są błędne dane. My mamy tak doskonały humor. Trochę czasu się nie widzieliśmy. I no.
No za dwa tygodnie. No.
I <laughs> my ploty, ploteczki, my zdjęcia jak kiedyś, bo ja, ja, ja muszę powiedzieć ludziom ciekawostkę kiedyś, jak, jak ja słyszałem, jak my się jeszcze nie znaliśmy, to Lucynka zajmowała się fotografią.
<laughs> Tak, tak. Mhm.
I wszyscy u mnie na wsi mnie namawiali, mówią, idź do tej Lucyny fotografki, zrób sobie sesję, a ja nie chcę. I Lucyna robiła lustrzaną zdjęcia wszystkim w okolicy. Gdzie ty zatraciłaś ten talent? Mogłaś, wiesz co? Mogłaś.
Mogłam być, być jakimś tyszką.
No właśnie. I mówię, i my z Lucynką się poznaliśmy ogólnie, bo dużo osób się pyta, jak my się poznaliśmy. Poznaliśmy się przez mojego chłopaka byłego. Imion i nazwisk nie będziemy podawać.
Nie, nie, bo ja zawsze byłam taka, taka gay friendly.
Szy- Gay friendly, tak. I mówię, a jak ty nas prowadzisz?
Ja nie wiem. Poczekaj, tam jest Stadion Narodowy.
Tu i tam. Chodź.
Nie Stadion Narodowy, tylko ten.
I, i my się z Lucynką poznaliśmy przez mojego chłopaka i to trwa już ile lat?
Mm.
trzynaście, czternaście?
No to jest jeszcze, zaczyna się.
No, no.
No.
Więc mówię, od pytania i odpowiedzi dzisiaj.
A ja takie rzeczy, wiesz?
Tak. Ej, to są kaczki. Tutaj influencerka. <laughs> Ty influencerka. My w ogóle spacerujemy już, powiem wam szczerze, pięćdziesiąt sześć minut. Lucynka, ale chcę ci powiedzieć, że my trening robimy pięćdziesiąt sześć minut i doszliśmy
Do wniosku.
nie do wniosku, do takiego jakiegoś miejsca. Ja, wiesz, że ja to zawsze widziałem, jak, e, jak jechałem pociągiem do domu, to to zawsze mijam. Matko jedyna. O Jezu! Sorry, could you say that again? <laughs> Nie chcę tego jeszcze raz powiedzieć. Jest bardzo ładnie. Posłuchaj, a my...
Słuchaj, nagrajmy filmiki, jak ludzie myślą, że jesteśmy nad morzem.
<laughs> A chciałem to powiedzieć, my się, jakbyśmy nie byli w ogóle, wiesz co, w Radomiu.
I to jeszcze... Dokładnie.
My się, my się tak tutaj jaramy. Co?
Ej, bo ja teraz tam nie wlazła.
Zobaczcie, jak ślicznie.
Ja bez make-upu, ale...
Ale Lucynka ładnie wygląda bez makijażu. Bardzo ładnie. Ale tam jest jakaś, wiesz co? Zobacz. Wy...
Żaby rechoczą.
Jak cudowną sprawą jest w ogóle z bliską osobą celebrować takie chwile i na spontanie gdzieś wyjść, coś razem pogotować, pozwiedzać. I powiem wam szczerze, nawet to miasto, w którym żyjemy tyle czasu, potrafi naprawdę miło zaskoczyć. Wiesz, że to jest niedaleko mojego starego mieszkania tam. Tam jest zaraz w rogu to.
Co ty mówisz?
No.
To się może... Która jest godzina?
I wcześniej jeszcze. dwudziesta, po dwudziestej drugiej. I, I ja tu nigdy nie miałem okazji być. Zawsze chciałem tutaj przyjść. I wiecie, dzisiaj tak naprawdę przypadkiem robiąc sobie tą wycieczkę, Dotarłem do tego miejsca i my sobie plotkowaliśmy, wspominaliśmy stare czasy, różne historie. Na, tak, na co dzień się tego nie pamięta.
Byliśmy młodzi. No nie.
W ogóle się tego nie pamięta, a przychodzi taki moment.
Słyszysz te żaby?
Tak.
To jest fajne.
No, mega. Dzisiaj mamy mega, mega dzień. My już z Lucynką po kompanii, Lucynka w legowisku, oglądamy sobie Damy i wieśniaczki. Będziemy zaraz komentować, ale zostało nam po lodziku. Preferujesz? Preferujesz, widzę po twojej mimice. Proszę, potrzymaj.
Dziękuję. Ale już się nie, nie, nie pokażę, bo już
Dobrze. Dobrze, Lucynka, Lucynka już dzisiaj nie ma parcia na szkło. Jezu, jak tu wpadłem. No i co? Myślę, że to już czas na to, żeby się pożegnać. Ten dzień był spędzony bardzo aktywnie. Skończyliśmy prawie na półtora godzinnym spacerze, zwiedzaniu. O, dziękuję. Wodny lodzik. To co spaliliśmy?
Patec.
Patec, nie wiem co to jest patec.
Też nie wiem.
I dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Dajcie znać, co u Was w komentarzu. Ja dzisiaj miałem jeden z milszych dni od dłuższego czasu. Nabrałem bardzo dużo energii, takiej mega pozytywnej. No i do usłyszenia.